Wiecie już, na czym polega sens dodawania. Dla tych, którzy nie pamiętają, chciałbym go przypomnieć. Pamiętajcie, że żeby być dobrym z matematyki, trzeba swoją wiedzę utrwalać. Bez przypominania będziecie zapominali. No to jest zupełnie naturalne. Chcemy do trójki dodać siódemkę. Tą sytuację można graficznie przedstawić w taki sposób, że w pomieszczeniu znajdują się trzy osoby, tak? 1, 2, 3. I do tych trzech osób dołącza 7 osób, tak? 7. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wynikiem dodawania jest zliczenie wszystkich osób w pokoju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest wynik dodawania. Ale co jeśli będziemy chcieli dodać do siebie 42 i 51? Zauważycie teraz na pewno, że żeby umieścić 42 osoby w pokoju, to będzie dosyć czasochłonne, no a tym bardziej jeżeli do nich dołączy 51 osób. Tak więc albo nie starczy nam miejsca na kartki, albo będzie zajmowało nam to dużo czasu. Pokażę Wam teraz sposób, w jaki dodaje się dwie liczby i ten sposób będzie dużo szybszy i prostszy. Chciałbym, żebyśmy zaczęli od takiego przykładu. 12 dodać 6. Zastanówmy się na początku nad budową tych dwóch liczb. Ta liczba składa się z dwóch cyfr. Cyfrą na miejscu jednostek jest dwójka i cyfrą na miejscu dziesiątek jest jedynka. Ta liczba składa się tylko z jednej cyfry, z jedności. I zasadą obowiązującą w dodawaniu pisemnym jest to, aby zgadzały się pozycje. Tak? Czyli jeżeli chcemy dodać dwie liczby sposobem pisemnym, to musimy zapisać je jedną nad drugą. I teraz jedności mają być nad jednościami, dziesiątki nad dziesiątkami. I widzimy, to jest jedność, to jest jedność, jedna jedność jest pod drugą jednością. No i teraz mamy jedną dziesiątkę tutaj. Ta liczba składa się tylko z jednej cyfry, nie ma dziesiątek, więc tutaj nie będzie nic. Zapisujemy pod spodem kreskę, ponieważ dodajemy pisemnie, pod kreską będzie wynik tego dodawania. I tutaj musimy jeszcze napisać operację, którą my przeprowadzamy, czyli w tym przypadku dodawanie. I teraz w jaki sposób dodajemy pisemnie? Pierw dodajemy jedności. Jedność plus jedność. 2 plus 6 daje 8.
I wynik tego działania zapisujemy tutaj też pod jednościami. Musimy pamiętać o tej zasadzie. Zmienię kolor, żeby się Wam troszeczkę utrwaliło, że jedności muszą być pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami. I teraz widzimy, że mamy tutaj jedną dziesiątkę, do tej dziesiątki nie dodajemy nic i zostaje nam 1. Tak więc wynikiem tego dodawania jest liczba 18. No i spójrzcie, zgadza się, jeżeli będziemy mieli na początku 12 osób i dodamy 6 osób, to będziemy mieli 18 osób w pomieszczeniu. Zróbmy sobie jeszcze jeden przykład. Aha, chciałbym, żebyście, jeżeli zapomnicie, że jedności mają być pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami, to chciałbym, żebyście pamiętali, że tutaj z prawej strony będziemy mogli przyłożyć linijkę. Widzimy, że ta liczba styka się bezpośrednio z linijką, tak samo ta liczba i ta tutaj liczba wynikowa styka się z linijką. Jeżeli będziemy chcieli tutaj postawić linijkę, to widzicie, że ta liczba druga tutaj nie dotyka tej lewej ściany. Zawsze z prawej strony mają być liczby pod sobą. I zawsze z prawej strony będziemy mogli w dodawaniu pisemnym przyłożyć linijkę. Zróbmy sobie jeszcze jeden przykład, troszeczkę trudniejszy, ale również prosty. Trudność będzie polegała tylko na tym, że będą to większe liczby. O. Chcemy do 26 dodać 13, tak? I aby wykonać to działanie, zapisujemy te dwie liczby w słupku, podkreślamy je i piszemy operację, którą my chcemy wykonać. W myśl tej zasady, którą podałem przed chwilą, najpierw dodajemy jedności do jedności. 6 dodać 3 daje 9. I wynik tego dodawania zapisujemy w tym samym słupku. 2 dodać 1 daje 3. Tak więc wynikiem tego działania jest 39. Proste, prawda? Teraz przejdziemy do troszeczkę bardziej skomplikowanej rzeczy. Będziemy chcieli do 18 dodać 26. No i już wiecie, że te dwie liczby musimy zapisać jedna pod drugą w taki sposób, aby jedności były pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami. Tutaj jednością jest szóstka, dziesiątką dwójka. Tutaj dziesiątką jest jedynka, jednością ósemka. Widzimy, że się zgadza. 8 nad szóstką, jedynka nad dwójką. I teraz najpierw dodajemy jedności do jedności. 8 dodać 6. 8 plus 6, 8 osób plus 6 osób da nam 14 osób. Ale popatrzmy, przecież tutaj musimy zapisać na dole jedność, bo jedności są pod jednościami. A tutaj mamy liczbę, która składa się z dwóch cyfr.
Stąd musimy wyciągnąć samą jedność, czyli czwórkę. A co z dziesiątką? Tą dziesiątkę dopisujemy nad dziesiątkami. Dołączamy ją do dziesiątek, czyli do kolegów. 1 dodać 1 daje 2 i teraz dodajemy tak dziesiątki. 1 dodać 1 dodać 2 daje 4. Jeżeli to zrozumieliście, to nic już Was tutaj nie zaskoczy. To jest najtrudniejsza operacja w dodawaniu pisemnym, dlatego chciałbym jeszcze przerobić jeden przykład. Tutaj sobie usuniemy to, co zostało. Teraz chciałbym, żebyśmy sobie dodali tak. Do 36 27. I zapisujemy to pisemnie w taki sposób, że jedności pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami. Tutaj jednością jest szóstka i siódemka, a dziesiątkami dwójka i piątka. Podkreślamy i dodajemy i zapisujemy krzyżyk. Najpierw dodajemy jedności. 6 dodać 7 daje nam 13. Wyciągamy stąd jedność i zapisujemy tutaj, tak? A tą dziesiątkę dorzucamy tutaj nad dziesiątki. Cyk. To oddzielamy. Cyk, tak? I teraz dodajemy same dziesiątki. 1 dodać 3, dodać 2. Złotówka plus 3 złote plus 2 złote da nam 6 złotych. Czyli jeżeli coś kosztuje 36 zł, dodamy do tego rzecz, która kosztuje 27 zł, to razem zapłacimy 63 zł. No i jeszcze jeden przykład. 14 dodać 58. 14 dodać, ja troszeczkę akurat tutaj zapisałem od końca. Chcemy dodać do 14 58. W tym celu zapisujemy to w ten sposób, że jedności pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami. I teraz dodajemy dziesiątki, jedności z jednościami, 4 dodać 8 daje nam 12. Zapamiętujemy jedność i zapisujemy jedność pod jednościami. Tutaj stworzyła się nam jedna dziesiątka, więc dziesiątkę dopisujemy tutaj do dziesiątek. 1 dodać 1 daje 2, plus 5 daje 7. I teraz chciałbym, żebyście rozwiązali sobie samodzielnie takie dodawania. Chciałbym, żebyście obliczyli mi, jaki będzie wynik takich działań. Plus 37.
12 dodać 18. O właśnie, to jest bardzo ciekawy przykład. 12 dodać 18. To zrobimy sobie go teraz razem. Popatrzmy, najpierw dodajemy jedności. 2 dodać 8 da nam 10. Wyciągamy stąd jedność, mamy 0 jedności. Musimy zapisać tutaj to 0. I tą jedną dziesiątkę zapisujemy nad dziesiątkami. Widzicie? 1 dodać 1 dodać 1 daje 3. No i rzeczywiście 12 zł i 18 zł daje nam 30 zł. Jeżeli tutaj na końcu otrzymacie 0, to 0 tutaj musicie zapisać pod jednościami. A tą jedną dziesiątkę dorzucamy tutaj. Czyli to jest 30. To podobnym przykładem do tego będzie 26 plus 14. To chciałbym, żebyście rozwiązali sobie samodzielnie. I na przykład troszeczkę większe liczby, 41 dodać 26. To, co jest zawarte w tej prezentacji, naprawdę musi być dla Was zrozumiałe, naprawdę musicie to opanować, bo nawet w sklepie, chcąc policzyć, ile chcemy za coś zapłacić, będziemy musieli sobie dodać, no a w pamięci to troszeczkę ciężko. I na przykład możemy zrobić sobie to pisemnie. A zobaczycie, że w pewnym momencie dojdziecie do takiego poziomu, że te działania będziecie liczyli w pamięci bez żadnego zapisywania pisemnego. Jeżeli będziecie mieli problem z policzeniem czegoś w pamięci, to dodawanie pisemne w razie, gdy nie będziemy mieli przy sobie kalkulatora, będzie nam bardzo pomocne. Widzicie, że to jest proste. Musicie tylko zapamiętać, że zapisujemy. Muszą zgadzać się pozycje, tak? Czyli jedności pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami. Zaczynamy dodawać od prawej strony, czyli tak jak tutaj na przykład. 4 dodać 8 dało nam 12. Stworzyła się nam jedna dziesiątka, dziesiątkę dopisujemy nad dziesiątkami, no i dodajemy ponownie dziesiątki. Proste, prawda? Nie wiem, wydaje mi się, że jeżeli rozwiążecie te przykłady tutaj, to nabierzecie pewności siebie, bo pewność siebie w matematyce też jest ważna. Musicie wierzyć w to, że umiecie coś liczyć i że naprawdę uwierzyć w to, że coś jest łatwe. Dodawanie pisemne, jak widzicie, bardzo prosta rzecz.